Witam serdecznie. Dziś zapraszam Was na spacer po rabatach z bylinami, ponieważ już zaczęły kwitnąć. Niektóre z tych bylin mam dopiero od roku, a kilka od wielu lat i zawsze kwitną pięknie. Miłego oglądania.
Ta kwitnąca na fioletowo bylina jest jeszcze dosyć rzadko spotykana w ogrodach, a nazywa się wielosił. Ja ją mam trzeci sezon w ogrodzie, a przyszła do mnie w bardzo miłych okolicznościach, bo kiedy odbierałam wiele zamówionych roślin u mojego zaprzyjaźnionego dostawcy, to on mi podarował jedną dodatkową roślinę, o której wtedy jeszcze nic nie wiedziałam i dla której specjalnego miejsca nie przygotowałam. Posadziłam ją więc na tej słonecznej rabacie i dziś wygląda wspaniale. Od momentu posadzenia bardzo szybko się rozrosła, co bardzo mnie cieszy. Dlatego teraz szukam dla niej ciekawszej kompozycji. I mam już na myśli kilka, ale którą z nich wybiorę, jeszcze nie zdecydowałam, bo mam na to jeszcze sporo czasu, gdyż ona kwitnie od maja aż do czerwca. Nie spotkałam jeszcze tej byliny w ogrodach, a jest to typowa bylina słońca. Nie wymaga regularnego podlewania ani też zasilania. Wytrzymuje chwilowe susze. Na tej rabacie słońce jest od świtu do zmroku, co pięknie wygląda zwłaszcza o poranku, kiedy słońce jest jeszcze bardzo nisko. Nie ma ona zbyt okazałych kwiatów, za to ich ilość jest naprawdę ogromna. Są one w kolorze ciepłego fioletu i tak są ułożone na wysokiej łodydze, że wyglądają jak fruwające motyle. Wokół nich rosną dwukolorowe liście, a to dlatego, że jest to odmiana variegata. W sierpniu powtarza kwitnienie, ale wówczas kwiatów jest zdecydowanie mniej. Widzicie tę ilość kwiatów? Właśnie dlatego warto pomyśleć i znaleźć dla tej ładnej byliny miejsce w swoim ogrodzie. A ta ilość kwiatów zwabia podobną ilość owadów. I czasami jest ich tak dużo, że być może znajdę taki moment i uda mi się uchwycić, ile tutaj jest pszczółek pracujących w jednym momencie.
Wielosił potrzebuje ziemi przepuszczalnej i zasobnej, dlatego wczesną wiosną podlałam go rozpuszczalnym obornikiem. Można też oczywiście zasilać nawozem mineralnym, wieloskładnikowym, ale wystarczy to zrobić tylko raz do roku, wiosną. A efekty są widocznie dosyć szybko. Na przykład właśnie teraz w postaci tak wielu fioletowych kwiatków. Na wietrze przypominają mi wielką kwietną łąkę. Mam odmiany variegata, jak wspomniałam, ale są też oczywiście inne odmiany o liściach jednobarwnych. Jednak ta wariegacja wygląda przepięknie także wtedy, kiedy roślina już przekwitnie i zostają same duże rozety. Wtedy roślina wygląda równie ciekawie. Ważne jest także to, że wielosił jest odporny na szkodniki, na choroby, więc być może w przyszłości posadzę go na obrzeżu rabaty z różami. A być może będzie mu dobrze przy lustrze wodnym. I jeśli coś wymyślę, to na pewno to szybko zrealizuję i wtedy szybko Wam pokażę, bo już teraz chodzą mi po głowie bardzo ciekawe pomysły. Do tego powiem Wam, że po przekwitnięciu zostają naprawdę bardzo gęste i duże rozety, zadarniające rabatę i dające cień sąsiednim roślinom. A więc być może z klematisami będą wyglądały fantastycznie. Już teraz widzę w tej bylinie ogromny potencjał, podobnie jak w moich ulubionych miodunkach czy też brunerach. Zaraz po przekwitnięciu wszystkich kwiatów obetnę je, a bylinę rozmnożę przez podział korzeni, bo jest to typowa bylinowa zasada, którą stosuję u siebie w ogrodzie tak często, jak często potrzebuję mieć więcej własnych roślin. Więcej mam też własnych orlików w ogrodzie, a pierwszy i najstarszy z nich rośnie pomiędzy dużym kamieniem a ogrodzeniem. Sam wybrał sobie to miejsce i jest mu tutaj bardzo dobrze, tak dobrze, że kwitnie obficie i długo. I jako pierwszy zakwita w ogrodzie, w tym ładnym różowym kolorze. Już raz próbowałam go przenieść na nowe miejsce, bym mógł się lepiej rozwijać, ale niestety nic mi z tego nie wyszło, bo ten kamień jest zbyt duży i zbyt ciężki i nie mogłam go nawet ruszyć. A wyrwanie orlika z tego miejsca oznaczałoby tylko jedno – jego zniszczenie. Więc zostawiłam go w tym miejscu i będę się przyglądać, jak sobie radzi przez kolejne lata czy też miesiące. A na razie radzi sobie świetnie i do tego bardzo dobrze się rozsiewa. Nawet wtedy, kiedy myślałam, że zebrałam wszystkie jego nasiona, to jednak okazało się, że tak nie jest, gdyż wokół niego widzę bardzo dużo malutkich nowych sadzonek.
A te nasiona, które sama zebrałam, od razu wysiałam do gruntu. Na tą słoneczną rabatę obok jeżówek i róż na pniu, bo przecież nie wiedziałam, ile z tych nasion mi wzejdzie, a ile nie. Więc wysiałam wszystkie, jakie miałam. No i teraz okazuje się, że mam za dużo tych sadzonek, więcej niż chciałam. A do tego jeszcze dostałam od sąsiadki kilka większych sadzonek orlików, bo czasami się wymieniamy tym, czego mamy w nadmiarze na rabatach i od razu je zagospodarowałam. I widzę teraz, że to był bardzo dobry pomysł, ponieważ większe sadzonki już w tym momencie kwitną na fioletowo, zadarniając bardzo ładnie tą rabatę, bo inne rośliny wokół nich są jeszcze zbyt małe. Widząc te kilka kwitnących orlików już teraz bardzo dobrze wiem, że wkrótce stworzę z nich małą kolekcję. Oczywiście na miarę mojego ogrodu, bo bardzo mi się podobają i te, i takie o pełnych kwiatach, które widziałam w sieci. A ponieważ wybór jest dosyć duży, więc coś w tym temacie pomyślę już niebawem. Ich liście są nie tylko ciekawe, ale też zadarniające, więc dlatego bardzo je chcę mieć u siebie. I jeszcze nie tak dawno wydawało mi się, że na tej rabacie już nic więcej się nie zmieści. Jednak teraz widzę, że bardzo spokojnie mogę dosadzić kilka bylin. I będę to robić w tym sezonie systematycznie, wtedy, kiedy zobaczę, jak rozrastają się te posadzone wcześniej, by ich nie zagłuszyć. A rosną tutaj bodziszki, jeżówki, żurawki, niskie rozplenice, czy też śpiące nadal głębokim snem ostnice cieniutkie oraz czosnki ozdobne, które niebawem zakwitną. Na tej rabacie ślimaków nigdy wcześniej nie miałam, no i tak niech zostanie. Może właśnie dlatego, że rosną tu orliki, które odstraszają tych nieproszonych gości. Natomiast mrówek jest niestety tutaj sporo, głównie na różach, ale na to uważam i robię opryski z sody oczyszczonej, mydła i litra wody. Na razie to się u mnie sprawdza, a róże rosną jak szalone, co widzę po ilości nowych przyrostów oraz ilości nowych pąków kwiatowych. Kwitnące floksy szydlaste są w tym momencie w pełnym rozkwicie i pięknie ubarwiają widok wiosennego ogrodu. Mam je od kilku lat. Zaczynałam od bardzo małej kępy, by teraz był tutaj taki większy dywan. Zdecydowałam się tylko na jeden kolor, ale są w kilku ładnych pastelowych barwach. I teraz właśnie o tej porze roku pokazują, jakie są urocze. Warto więc zrobić dla nich nieco miejsca na rabatach.
Przez kilka lat rosły u mnie całkiem na uboczu, nieco zapomniane i niezauważone, więc tak ładnie się nie prezentowały. Dopiero kiedy pomyślałam i posadziłam je przy większych kamieniach, to miejsce wokół tej 30-letniej tui nabrało zupełnie innego wyglądu i stworzył się ciekawy obraz przy tej kamiennej ścieżce. Dziś mają już swoje stałe miejsce, na którym wciąż je rozmnażam co kilka lat. W tym roku też planuję zrobić to, jak tylko przekwitną, by miały czas się ukorzenić do wiosny i tak ładnie wyglądać za rok. A kiedy będę je rozmnażać, to usypię niewielką górkę pod nimi i dopiero wtedy je posadzę, by powstała taka fala, małe wzniesienie, na którym wyglądają znacznie lepiej. Rozmnażając, oczyszczę je z chwastów, które rosną pomiędzy nimi. Choć wydaje się, że są to rośliny, które bardzo szczelnie przysłaniają cały teren. Jednak tak nie jest. Poprzednio też tak zrobiłam i to bardzo pomogło w zmniejszeniu niechcianych roślin. Jednakże z czasem znów się pojawiły. Ale w sumie to dobrze, bo to znaczy, że możemy obserwować siłę natury, która działa w ten sam sposób od zawsze. W tym roku muszę to zrobić koniecznie, ponieważ wokół tui rozmnaża się fiołek karpacki i to błyskawicznie. Sam się tu wysiał, a jest to roślina, która przepięknie kwitnie na początku wiosny, ale teraz zagarnia dla siebie coraz więcej miejsca. Mam go już w innej części ogrodu, więc tutaj nie musi być, a tu chcę mieć floks skrzydlasty. Wiem, że od razu może mi się to nie udać. Podobnie było też z dąbrówką rozłogową czy też podagrycznikiem, ale i z tymi roślinami powoli wygrywam. Więc teraz znów podejmę kolejne wyzwanie, by mieć więcej tych ładnych fioletowych floksów. Niezapominajek wcale nie muszę u siebie wysiewać co roku, bo same się wysiewają. Kiedyś z nimi walczyłam, ale teraz już nie, bo rozsiewają się równomiernie w wolnych miejscach po całym ogrodzie, jednocześnie zadarniając je, co bardzo mi odpowiada, bo przecież to bardzo ładnie wygląda wczesną wiosną. A jest to czas, kiedy wiele bylin dopiero przygotowuje się do kwitnienia, a do tego rosną wyłącznie na rabatach, a nie na trawniku. W odróżnieniu od stokrotek, które rozsiewają się bardzo szybko i to głównie na trawniku, bo te rosnące na rabatach zostawiam i przyglądam się, jak ładnie kwitną przez cały sezon, aż do pierwszych przymrozków. Jednak te w trawie usuwam, by nie rosła mi tutaj łąka zamiast trawy.
Kiedyś sama przywiozłam kilka doniczek dużych stokrotek do ogrodu, bo tak bardzo mnie urzekły swoim wyglądem na stoisku, ale później przez kilka kolejnych lat usuwałam je z trawnika na różne sposoby. Teraz, kiedy mam trawnika o połowę mniej i nawożę go regularnie, to jeszcze czasami spotykam liście stokrotek, co wcale mnie nie cieszy, choć to takie ładne rośliny i długo kwitnące, ale w trawniku całkowicie niepożądane przeze mnie. Ogród to ciągła zmiana, więc na dzisiaj to wszystko. Dziękuję serdecznie Wam za wszystkie subskrypcje i łapki w górze i za przemiłe komentarze. Zapraszam więc na kolejny odcinek. Pięknego dnia!